Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MRminiu z portalu ptfo.pl, a w dzisiejszym odcinku z cyklu Strzelnica zwyczajowo omówimy sobie jedną z broni dostępną w Battlefieldzie 4. Zanim przejdziemy jednak do meritum, jak zwykle na początku przypomnę Wam w kilku słowach zasady, którymi kierujemy się w tym cyklu. Otóż o temacie kolejnych odcinków decydujecie właśnie Wy. Zostawiacie swoje propozycje w komentarzach pod tym najbardziej aktualnym, a ja po mniej więcej tygodniu sprawdzam, która propozycja dostała najwięcej polubień i to właśnie nią się zajmuję. Zgodnie z tym zaglądamy sobie pod odcinek z zeszłego tygodnia, a tam wygrywa propozycja pana Krajteka i jest to broń osobista M1911. Tak jak słusznie zauważył, jest to kultowy pistolet dostępny w większości strzelanek, a jak się będzie sprawował w Battlefieldzie 4, sprawdźmy. Jak zwykle rozpoczniemy od statystyk, wspierając się grafiką z portalu symfig.com. No i na początek szybkostrzelność. Niestety 310 kul na minutę to nie jest wartość, z której moglibyśmy być zadowoleni. Nawet w przypadku pistoletów półautomatycznych, no jest to jedna z tych niższych, prawie najniższa. Podobnie wygląda sprawa, jeżeli chodzi o prędkość wylotową. Zapewne jest to związane z tym, że amunicja zadaje nieco większe obrażenia, więc być może jest nieco cięższa. I tutaj mamy zaledwie 310 metrów na sekundę. Podobnie sprawa wygląda w przypadku maksymalnego zasięgu, 465 metrów to także jedna z niższych wartości i w taki nie najlepszy, trzeba przyznać, sposób zamyka się pierwszy dział statystyk. Rzecz wygląda zgoła odmiennie w dziale drugim, gdzie widzimy ładny wykres przedstawiający nam model obrażeń. Wynoszą one maksymalne 36,6 do 8 metrów, potem zaczynają opadać do minimalnych 15,4 powyżej metrów 40. Na pierwszy rzut oka nawet bardzo dobry model, ale jest jeden mały haczyk. Może nie jest on aż tak bardzo istotny, ale na pewno należy o tym wspomnieć. Otóż jeżeli będziemy walczyć z przeciwnikiem, który ma 100% energii, a do tego ulepszenie polowe obronne, to nie wystarczą nam 3 kule na najbliższym dystansie, ale będziemy potrzebować niestety 4, ponieważ 3 razy 36,6 nie daje nam 110, czyli takiej ilości energii, którą potrzebujemy odebrać komuś, kto ma ulepszenie polowe obronne. I niestety muszę przyznać, że kilka razy zdarzyło mi się, albo nawet więcej niż kilka razy zdarzyło mi się, że przegrałem właśnie walkę z przeciwnikiem, któremu zostawał tylko jeden punkt energii. Oczywiście taka sytuacja zdarza się niezwykle rzadko w normalnej grze, kiedy używamy naszej broni głównej i przeważnie nią już zdążymy zranić przeciwnika, a pistolet służy do tego, aby kogoś dobić. Niemniej, jeżeli będziemy mieli kilku przeciwników i ten, załóżmy ostatni, ten kolejny, to będzie ktoś, z kim walczymy od zera, czyli od początku jego energii. Należy o tym pamiętać, ponieważ to może wprowadzić nas w niemałe kłopoty. Kończymy z modelem obrażeń i przechodzimy do działu, w którym mamy wszystko odnośnie amunicji i prędkości przeładowania. Otóż magazynek, niestety jeden z tych mniejszych, jeżeli chodzi o bronie osobiste, mieści się w nim 7 naboi, razem z tym w komorze mamy maksymalnie dostępnych 8. Jeżeli chodzi o prędkość przeładowania z kolei, to jest ona z serii tych najlepszych i mamy 1,2 sekundy w przeładowaniu krótkim oraz nieznacznie więcej, bo tylko 8 setnych sekundy, czyli 1,28 sekundy przy przeładowaniu długim. Bardzo fajna animacja, bardzo szybko się ją wykonuje i dosłownie w przeciągu chwili jesteśmy w stanie podjąć walkę z kolejnym przeciwnikiem. Jak do tej pory M1911 przeplata te lepsze informacje, te lepsze statystyki z tymi gorszymi, a jak będzie w przypadku modelu odrzutu, sprawdźmy. Jeżeli chodzi o to, co dzieje się z lufą w poziomie, no to wygląda to bardzo fajnie. 0,1 w lewo, 0,1 w prawo, odrzut można powiedzieć praktycznie żaden. Znacznie gorzej to wygląda, jeżeli chodzi o odrzut pionowy. Mamy tutaj 0,6. No i oczywiście w przypadku broni osobistych nie jest to rekordzista, ponieważ rewolwery mają tam wartości w okolicach dwójki. Niemniej naprawdę ta lufa potrafi podskoczyć i albo nauczymy się to dobrze rekompensować, albo skorzystamy z odpowiedniej nakładki na lufę, o czym powiemy sobie w dalszej części materiału. Dodatkowa informacja to taka, że przy pierwszym wystrzale, czyli przy każdym kolejnym, będziemy mieli tą wartość przemnożoną przez 1, także tutaj nic się nie zmienia, a więc można powiedzieć, że M1911 nie jest aż tak ciężkie w opanowaniu, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę ten zwiększony model obrażeń. Bardzo dobre informacje znajdziemy natomiast w dziale ostatnim, który przedstawia nam dokładność ognia w zależności od sposobu poruszania się oraz celowania. Tutaj M1911 wypada najlepiej ze wszystkich pistoletów dostępnych w Battlefieldzie i mamy 0,2 w ADS-ie stojąc oraz zaledwie 0,4 w ADS-ie w ruchu.
Tutaj biorąc pod uwagę to, jak przeważnie wyglądają wymiany, jak przeważnie wygląda sposób walki, kiedy używamy pistoletu, czyli to są przeważnie takie sytuacje lekko paniczne, sytuacje, w których ratujemy się tą bronią osobistą. Często jest konieczność odskakiwania to na lewo, to na prawo, strajfowania, czy też uciekania przed kimś, chowania się przed przeciwnikiem, kiedy będziemy chcieli znaleźć miejsce, w którym będziemy mogli przeładować naszą broń główną. I właśnie ta statystyka jest niezwykle istotna. Tak więc to, że w sytuacji, kiedy poruszamy się, ta celność jest naprawdę niezła, może nam nieraz uratować skórę. Jeżeli chodzi o hip fire, no to to są wartości standardowe dla pistoletów. Jedynka, gdy się nie poruszamy, półtora w ruchu, ale naprawdę starajcie się przycelować dosłownie w każdej sytuacji, ponieważ to jest jedna z podstawowych zalet tego pistoletu i w połączeniu z tym wysokim modelem obrażeń może okazać się zabójczo skuteczna. I w ten sposób statystyki sobie zakończyliśmy, a teraz jak zwykle przechodzimy do momentu, w którym omówimy sobie najlepsze dodatki oraz akcesoria. I rozpoczynamy od celownika. Jakkolwiek w klasycznej wersji ten pistolet rzeczywiście prezentuje się rewelacyjnie, wygląda pięknie. Niemniej wygląd wyglądem, ale ergonomia ergonomią i tutaj proponowałbym zastosować jeden z kolimatorów. Dlaczego? Dlatego, że trafianie w głowę będzie niezwykle istotne, a ciężko jest śledzić przeciwnika, szczególnie takiego poruszającego się, za pomocą tego celownika mechanicznego. Mini kolimator znacznie nam to ułatwia, a więc dokładnie ten celownik bym polecał. Jeżeli chodzi o akcesoria, no to raczej nie montowałbym niczego. Jeżeli ktoś woli polegać lub też lubi sobie postrzelać z biodra, oczywiście można tutaj założyć laser, ale mi w sytuacji, kiedy biegałem sobie tak naprawdę z tym pistoletem jako bronią główną, raczej nie pomogłoby to, raczej by to przeszkadzało, zdradzało pozycję, tak więc z tego zrezygnowałem. Jeżeli chodzi o lufę, to bezsprzecznie najlepszy będzie hamulec wylotowy. Wtedy w dużym stopniu obniżymy sobie ten odrzut w pionie i znacznie poprawimy swoje statystyki celności dzięki temu, że rozrzut kul będzie znacznie mniejszy. Oczywiście zamiast hamulca wylotowego możemy sobie także zastosować tłumik, szczególnie wtedy, kiedy wykorzystywać będziemy ten pistolet na przykład w zestawie snajpera i kiedy będziemy chcieli likwidować kogoś w taki sposób, aby nie zostać dostrzeżonym i oznaczonym na minimapie. Jednak w tym zestawie, w takich trybach gry oraz na takich mapach, jakich go testowałem, najlepiej właśnie ten hamulec wylotowy mi się sprawdzał.
Musicie przyznać, że tak poskładane M1911 także prezentuje się kozacko. Takie połączenie troszkę klasyki z nowoczesnością, lekko przedłużona lufa przez właśnie ten hamulec wylotowy, ten kolimator na górze, no mi osobiście bardzo się podoba. A jak poza wyglądem sprawował się na polu walki? Muszę przyznać, że byłem bardzo pozytywnie zaskoczony. Pomimo tej niskiej szybkostrzelności, pomimo nie najlepszej prędkości wylotowej, co nieraz da się zauważyć, kiedy próbuję kogoś trafić, na średnim dystansie ktoś się porusza, no z tej całej serii jedna, dwie kule trafiają, ale jeżeli tylko ktoś się nie rusza i mam chociażby ułamek sekundy, żeby przycelować, naprawdę można posłać całą serię celnych strzałów, dodatkowo zadając całkiem niezłe obrażenia. Niestety te obrażenia opadają dość szybko i te minimalne 15,4, no to nawet przy całym trafionym magazynku mogą nam nie gwarantować zabicia. Niemniej jako broń osobista, jako taka broń, którą używamy w sytuacjach awaryjnych, jako broń zapasowa, jeżeli przeciwnika mielibyśmy dobić, oczywiście ten pistolet z czystym sumieniem mogę polecić. Także z czystym sumieniem i także z pełnym przekonaniem oceniam go więc na 8 punktów w skali od 0 do 10. I zanim skończymy, chciałbym jeszcze wspomnieć o dwóch sprawach. Jedna jest dobra, druga jest nie najlepsza, a obie związane są z ostatnim patchem. Na pewno zauważyliście kolorowe hitmarkery, o tym mówiłem w filmie, w którym go omawiałem i one są bardzo przydatne, właśnie szczególnie w sytuacji, kiedy używamy broni osobistej. Ta informacja o headshocie jest niezwykle, niezwykle istotna, ponieważ pomaga nam planować to, w jaki sposób prowadzić dalej walkę oraz czy chować się i przeładowywać, czy też będziemy w stanie kogoś dobić właśnie za pomocą tych kul, które mamy w magazynku. Druga sprawa, którą zauważyłem, nie wiem, czy do końca jest to prawda, ale odnoszę takie wrażenie, że te markery, które oznaczają trafienie nas przez przeciwnika, znowu zaczęły się pojawiać z jakichś dziwnych stron. Ktoś strzela do mnie od tyłu, te markery czerwone pojawiają się z przodu, czy też z prawej, a one pojawiają się z lewej. Chyba coś tam DICE namieszało, chyba leciutko to popsuli. Mam nadzieję, że czym prędzej to naprawią. A ja tymczasem zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, dodania portalu do ulubionych, jeżeli film Wam się spodobał. Nie zapomnijcie także zagłosować na temat przyszłotygodniowego odcinka i po raz kolejny proszę sprawdźcie, czy ta propozycja, którą chcielibyście złożyć, już nie była wcześniej omawiana. A ja tymczasem odmeldowuję się z tej strony Miniu z ptfo.pl.